Co tu się dzieje w ogóle o tej porze? Jedziemy. Dzień dobry, cześć, słuchajcie, jest 5:04, o 4 rano się obudziłem, wyszedłem z łóżka pół godziny później, bo oczywiście zasnąłem od razu. I jedziemy do sklepu biegacza na Powiślu, gdzie od godziny 5:30 rozpoczyna się wspólne oglądanie projektu Breaking2. Mówiłem wam o nim wczoraj, że jest to projekt, w którym Nike chce wraz z trzema biegaczami złamać 2 godziny w maratonie. I powiem tak, sporo było wczoraj rozmów na ten temat w różnych grupach. Dużo osób mówiło, że to nie jest specjalny wyczyn, bo przecież tam mają idealne warunki, bo coś tam, bo coś tam. I tak sobie patrzyłem na to, kto to tak komentuje. I tak ja rozumiem, że można mieć, wiecie, że to nie jest atestowana trasa ostatecznie i że to nie są warunki polowe, ale nadal 2,50 na kilometr 42 razy plus VAT. Jak można mówić, że to nie jest sportowe osiągnięcie, że to nie jest sportowo interesujący temat? No nie wiem, dla mnie jest, słuchajcie. 5:05, jadę dalej. Zobaczymy, co tam się będzie działo.
Drodzy biegacze, witam serdecznie tych, którzy przyszli punktualnie. Jest jeszcze 50 sekund do momentu, kiedy zaczniemy rejestrację na nasz event. Przypominam, że próba łamania 2 godzin, Breaking2, na torze Monza we Włoszech rozpocznie się o godzinie 5:45, a my już za pół minuty zapraszamy Was do naszych dziewczyn w Szekinie, Kingi i Anity, które będą Was czekowały, przekazywały Wam welcome packi i potem zapraszamy na i śniadanie, i oglądanie do dolnej części sklepu, żebym się nie pomylił, biegowego, czyli schodzimy schodkami w dół. Po prawej stronie macie szatnię, na dole też macie toalety. Radzę teraz załatwić wszystkie potrzeby, żeby potem nerwowo, prawda, nie korzystać z toalet, kiedy będzie newralgiczny moment bicia 2 godzin w maratonie.
Próba szybkościowa za nami. Biegliśmy sztafetę, 6 osób u nas, 1000 metrów, z czego ja zrobiłem 100. Poniżej tempa, którym dzisiaj biegną ci wariaci tam w Monzy. Nie wiem, jak oni to biegną. To nie ma sensu. Jest niemożliwe.
To! Walczymy, walczymy, słuchajcie. Trochę dramaturgii, może on specjalnie kontrolował. Idzie bardzo po wewnętrznej, widzicie? Ten malutki Holender mu pokazuje, gdzie ma biec. Walczysz, walczysz! Jazda, jazda, jazda!
Over the conditions
Troszkę odstaje. Oni pewnie próbują skleić Lagata i tą grupę z przodu.
over 2 hours.
Widzicie, biegnie tuż przy krawężniku, tuż przy wewnętrznej.
When he looks up and sees the you have to think that there'll be a sprint.
Już się mocno szczerzy. Jeszcze minuta 10.
And we arrived here this morning.
Da radę czy nie?
It is
Tak, to jedziemy z dopingiem. Ostatnia minuta, to jedziemy. Jedziemy z dopingiem.
what is possible
Jedziemy, jazda, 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 jazda. Przez minutę każdy klaszcze. Jedziemy z gościem.
the goal is
Jedziemy, jeszcze minuta.
with
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
No, dawaj, dawaj!
Jedziemy.
the
Woo!
Kipchoge
Jedziemy.
809.
400 metrów do końca. Chyba zabraknie 10 sekund. Chyba zabraknie dosłownie kilku sekund.
Ciśnij!
Walka, walka, walka. Tutaj będzie 200 metrów do mety. Tu będzie 200 metrów do mety.
Jest!
Doping do końca! Doping do końca!
Dawaj, dawaj!
Doping do końca! Słuchajcie, zabrakło pewnie kilkunastu sekund. Zaraz to zobaczymy. Dopingujemy Eliuda na mecie. 2:00:22. Okej, wielkie oklaski, słuchajcie. Ta pani. Ale gość, słuchajcie. Ja myślę, że nawet jeżeli, oczywiście wiadomo, fajnie, breaking2, godzina 59:59, ale ja się wam przyznam z ręką na sercu. Ja naprawdę nie dawałem właśnie więcej niż 5% szansy. Myślę, że i ja bardziej teraz uwierzyłem, że to jest granica do pokonania i generalnie jest to do zrobienia. Jest to do zrobienia.
I teraz tak, trzecie miejsce. Za szybcy, za wściekli. 04. Drugie miejsce. Wbrew nazwie, nazwa ostatni. Team 2:27:12. No i pierwsze miejsce z bardzo taką tutaj, że tak powiem, adekwatną nazwą So Fast 2:24:31. Ogromne gratulacje, że tam przy naszej recepcji.
Drugie miejsce zajęliśmy.
Tak.
I po wszystkim, słuchajcie, jest godzina 8:40, ja wracam do domu. Nie udało się złamać dzisiaj bariery 2 godzin, ale udało się osiągnąć wynik, który przekroczył wyobraźnię wielu osób. I teraz tak. Już są komentarze w tej chwili, że jeżeli nie udało się w perfekcyjnych warunkach, to znaczy, że nie uda się też w normalnych warunkach. A guzik, prawda? Wyobraźcie sobie, i gorąco polecam, jest taka książka Psychologia Sportu i też jest taka książka Jak bardzo tego chcesz. Książka ta ma takie historie na temat tego, co się działo w życiu wielu sportowców. I jeden z wniosków, jaki można tam wyciągnąć, jest taki, że są pewne bariery, granice w sporcie, pewne liczbowe granice, które są w teorii związane ze sprawnością fizyczną, czyli ile można wycisnąć, jak szybko można biec. I te bariery w pewnym momencie są pokonywane nie dlatego, że ktoś stał się szybszy, a dlatego, że uwierzył, bo zobaczył na przykład, że się da. I ja wierzę, szczerze wierzę, po dzisiejszym, że wielu sportowców, takich biegaczy, którym naprawdę gdzieś tam ten cel 2 godzin może kiedyś świtał, ale niekoniecznie wierzyli, dzisiaj się utwierdził, że ej, cholera, to jest do zrobienia.
Wierzę, że to miało dzisiaj miejsce. Sam się nie mogę doczekać najbliższego jakiegokolwiek biegu, zupełnie szczerze, bo ta dawka energii z rana, słuchajcie, było bieganie, była próba na 1000 metrów, zajęliśmy drugie miejsce, a mi się jeszcze udało wymienić się z kimś na nagrodę i dostałem nagrodę z pierwszego miejsca, więc przyjdą do mnie Pegasuski prawdopodobnie za jakiś czas, bo jeszcze ich nie ma. Ale zajęliśmy drugie miejsce w próbie. Ja w tej próbie wycisnąłem tempo na 16 sekund na 100 metrów. Kurczę, no come on, ja, ej! I co jest ciekawe, zrobiłem to dwa razy, <laughs> bo zrobiłem to jeszcze na rozgrzewce, przez co później no umierałem i cały czas mnie trzyma w tej chwili takie... No ale teraz spokojnie jadę do domu i mogę zacząć dzień, słuchajcie, jest 8:50. Mam za sobą już miesiąc emocji w ciągu jednego dnia. Mega. To jest naprawdę mega. I trochę się, przyznam szczerze, cieszę. Chyba się trochę cieszę, że ten wynik nie został osiągnięty, bo troszeczkę dodało to wiarygodności, wydaje mi się. Wielu osobom może zwróciło uwagę na to, że wcale nie było takie naciągane i takie, wiecie, że o, bo tu perfekcyjne warunki, to się nie liczy, o, bo mają sprężynki w butach. Nic takiego nie miało miejsca. Tutaj człowiek grał całą rolę. Zobaczcie, on się uśmiechał na koniec, ten zawodnik. Coś niesamowitego. To było fajne, naprawdę. Ja jestem zachwycony tym wynikiem. Jestem naprawdę zachwycony tym wynikiem. Cieszę się, że nie miałem racji, że Nike już to zrobiło. I co jest ciekawe, jeśli chodzi o samą trasę, to trasę można ułożyć atestowaną znacznie korzystniej niż bieganie w pętlę. No i nic, no tyle ode mnie. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłem wam dzisiaj te kilka godzin z rana. Chyba zakocham się w porannym wstawaniu. Te 4 rano naprawdę mnie obudziła momentalnie. Ja chcę tak trenować z rana. W ogóle chcę zacząć tak biegać szybko, szybko, szybko. To było takie fajne. Dobra, bo będę się powtarzał teraz. Miłego dnia!